Jeżeli nawet w blackoucie uda wam się zatankować samochód, to będzie to najprawdopodobniej wasze ostatnie tankowanie, bo przecież cysterny też nie dowiozą paliwa na te stacje, bo rafinerie pracują na prąd. Wszystkie pompy pompujące, cały transfer tej ropy, te zbiorniki wielkie, co tam mają, to wszystko pompy pracują na prąd. Agregaty, myślicie, że zasilą wszystkie te całe rafinerie? Nie, nie są do tego przystosowane przecież w ogóle. Tam są olbrzymie sieci transmisyjne, nie mają takich agregatów. Nawet jak będą chcieli za pomocą jakichś agregatów wypuścić parę cystern w Polskę, żeby rozwiozły po stacjach, to one i tak nie dojadą, a na pewno nie na czas, dlatego że nie będzie świateł na ulicach, będą korki, ulice poblokowane, stłuczki. Cały świat nasz ten obecny jest oparty o prąd.
Dlatego miej swoje rezerwy żywności i wody. A jeżeli nie masz możliwości zrobienia zapasów, które wytrzymają nawet kilka lat, to między innymi po to stworzyliśmy nasze dania gotowe czy wszelką inną formę żywności, aby było zdrowo i wytrzymało długie lata.